Poplątam się spinat.
Tak jest.
Szczupak, jest, jest. To zobacz, jaka akcja, stary.
No cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. I co?
Cześć, cześć.
Dzisiaj, jak widzicie, grube kije.
Tak, dokładnie.
W planach mamy zrobić, zobaczymy, jak wyjdzie, ale mamy w planach zrobić jakieś tam kilka odcinków rzek. No i co? No i co więcej?
No to zobaczcie, co nam się udało połapać. No i co?
No i wytrwajcie do końca.
Tak, dokładnie. Także trzymajcie kciuki i oglądajcie. A wziąłem te małe też chatterbajty. Zaraz założę. Jest, siedzi.
No co masz?
To będzie szczupak. A wiesz co miałem? Przestało mi pracować, wiesz? I odbiło. Trochę późno zaciąłem. Ale stawiam, że to będzie szczupak. Czy nie? Tak, szczupak, no. Nieduży nawet. Ale jest pierwsza rybka. Ale mówię, trochę z opóźnieniem zaciąłem, stary, bez kitu.
O!
Chodź, ty dziadzie mały. No to zobaczcie, taki grzdylek na pierwszą rybkę dnia. W pysku.
Pierwsze branie.
Ta, pierwsze branie, chatterbait. No ciutko za późno zaciąłem, bo odbiło mi. Nie było walnięcie, tylko odbicie. No i go trochę opóźniony zaciąłem, ale widać, że dobrze łyknął. Także puszczamy grzdyleczkę. To dobra, płyń mały zbóju. A, grubo. Ale mi wziął, stare poluźniło, patrz, spadnie, idzie w moją stronę. Poluźniło mi stary normalnie ten, pletkę, wiesz? I tylko czułem, jak poluźnił. A nie jest olbrzymi. Nie, nieduży. Nie, chociaż 7 dych ma na pewno. A tylko pletkę poluźniło, stary. Luz została i tyle. To ładnie musiał ją dziobnąć.
Patrz, co on robi. Chociaż się powiem, że taki mały aż bardzo nie jest chyba, co? Długi jest, nie?
70 plus.
Chudzina, no. Ale długa chudzina. Może być 80 nawet. Oto zobaczcie. No będzie miał 80. Myślałem, że 70 z groszem, ale pod brzegiem dał walkę. No i teraz go w ręku trzymam, także ewidentnie 8 dych. Zaraz go zmierzymy. Dzisiaj macie...
Weź go zmierz.
No, a tu macie nowy cukiereczek. Nowa muszka. Także już drugie branie się dał. Jeden mi spadł. Czekaj.
Ponad 80.
Ponad 80?
Mhm.
Jeszcze tu zielsko, patrz.
86?
Więcej patrz, stary. Masz? Jeszcze czekaj, prostujemy, prostujemy. 87.
87.
To ładny, stary, ja mówiłem 70. Tak się wydawało, nie?
Mm.
Także, no nic, puszczamy go i ciśniemy dalej. No idziesz, idziesz, kolega. No. O, poszedł pięknie. No to zobaczcie, to macie tą muszkę. Jak widzicie, kolorki petarda. Czeburaszka 10 gram. No mówię, wcześniej z rana już jeden mi spadł. Także też taki koło 70. A teraz już taki ładniejszy wyszedł. No nic, lecimy dalej. No nie mam brania. Jakby był, to już wywali, wiesz? Pewnie się łuku dziad. Patrz co padł, stary. Maciek. Branie petarda. Nawet powiedziałbym, że bardziej niż petarda. I to taki strzał potężny, stary. To jest ten, co mi spadł, wiesz? I on jest duży, Maciek. Nie jest mała ryba. Patrz, spadł mi. On nie był... Ty. To nie była mała ryba, stary.
Już żem rzucił. Siedzi.
No, proszę. Duży?
Nie wiem, w zielsko mi w las.
No nie jest zły.
Nie.
Jest ładny, nie gadaj.
O panie.
Będzie licha dużo, nie? Chociaż nie, no 70. Dobra jest.
No i co? Jest mój pierwsze branie i pierwszy szczupak. Także zaraz zmierzymy, zobaczymy.
Zaraz go zmierzymy. Ale jak go wyciągałem z podbierakiem, to tona zielska. Także ciężkie, <laughs> nie wiem. Ale nie wiem, wydaje mi się, że ma 70 z groszem. Dobrze mówię? Ma. Ile? 70. Ile? Patrz, 79.
8, 9.
No 79. No mówiłem, że ładny jest.
Tu jest muszka, o. No i co? I do wody. Idź. Poszedł.
Ło, panie! Ale wyskoczył z wody mi aż wyskoczył, ty. Spod krzaka. <laughs> Tu. No człowieku.
No dawaj, mistrzu, dawaj, co tam żeś zrobił. I poszli. Namierzyłem szczupaczka. A byliśmy w tym miejscu z Maćkiem wcześniej. O, idzie, idzie. Patrz, wziął, stary, rzucił się w tą muchę. Nie trafił, znaczy trafił, ale ją wybił do góry. No to nie, myślałem, że większy jest, wiesz? Jakiś 65. Ale mu rzucę jeszcze raz. Wyskoczył stary normalnie, jak z powierzchni. Aha. A u nas lipa, stary, no nic się nie dzieje, kompletnie. No właśnie Maciek ma, patrz. Dobra, pokończę, bo muszę podebrać. Nie wiem, nie widzę, dobra.
Mały.
Czekaj, idę.
Dobra.
Poczekaj, poczekaj. Mały, mały grzydelek.
Mały.
No ale jest, wiesz, długo nic się nie działo.
Jest kolejny. Po długich oczekiwaniach mamy następnego, czwarty dzisiejszy.
A, trochę się zeszło, żeby pranie zrobić. A ja akurat zaszliśmy na miejscówkę, chciałem rzucać, ktoś do mnie zadzwonił, <laughs> odebrałem i Maciek go stanął.
No.
I porzucaj, proszę, i siedzi.
I siedzi.
No takie 70.
Taki no.
Wygląda na mniejszego dalej, nie? Jak był. No to nic.
No dobra, wypuszczamy go.
Dobra, dawaj go.
Dobra, i puszczamy. Grzydyla. Proszę. Siedzi, aż ty.
No i stary ty, wiesz, nie? Też taka 70.
Bo tam rzuciłem w ten.
No ja wiem, gdzie rzuciłeś, to gdzie mogłeś rzucić. No skocie, miałeś go chwilę.
Chwilę.
A, nie, ładny jest.
Siedzi. Patrz, znowu spadł.
A to ładny, on nie, więcej ma niż 7 dych, stary.
To
Ciekawy, stary.
już będzie po ptakach, podejrzewam.
Co mi tam podrzucasz? Wziął. I wiedziałem, że ten. Że się nagra, stary. Nie jest olbrzymi. Ale widziałem, jak muchę zażarł.
60.
No. No to zobaczcie. Taki się trafiłem z 60 z plusem. Muszka dość mała, 20 cm. No tak mamy sporadycznie brania, no ale coś się ruszyło, także czekamy na to większe. Dobra, idzie. Pięknie. No zobaczcie, ta muszka dość mała, tak mówiłem, 20 cm, obciążenie 10 gram. No i co, prowadzenie, jak widzicie, nad zielskiem. Trzeba szybko zwijać, panie.
Już mam.
Siedzi?
Mhm. No to.
No mały, ale mały.
No nie widzisz, co mam? No mały, no ale kurde.
Dawaj, dziada, ja tu daleko nie podejdę, także musi go wsunąć. Dobra, jest. No to...
No i jest kolejny, założyłem spinmada, pierwszy rzut. Jest, no nie meter, no ale cieszę, tak jest.
Ale cieszy, także.
I do wody.
Dokładnie. I do wody. I poszli. A tutaj nic nie ma? To aż dziwne. A nie. Widziałeś to?
Co to było?
Nie wiem, to chyba szczupak, ale poplątał mi się spinat.
Patrz, jest.
Szczupak, jest, jest. I to zobacz, jaka akcja, stary.
Ale ładny. Gdzie ty masz ten?
Tutaj jest z mojej strony lewej.
Ładny szczupak, powiem ci.
No 7 dych, nie?
Mhm.
O, jaka akcja, widziałeś to? O, dawaj go, bo on jest w krzakach go mam trochę, wiesz? Będziesz musiał tam, panie, się...
Co będę?
Dawaj, dawaj z tym podbieraczkiem.
Ja tu nie... Tu jest... Gdzie on jest?
On tutaj jest, jest.
Musisz go włożyć, no. Ale wyskoczy jak torpeda, co? Masz go? Jest, no.
A nie.
No ładny, ładny, no. Zmierzyłem go. Myślałem, że będzie dłuższy. 69 cm, ale akcja przepiękna. Wyskoczył pierwszy razem jak z torpedy, drugi razem jak z torpedy i w końcu się wpiął. Także na mega płytkiej wodzie, naprawdę. No, przy zielsku prowadziłem spinmada oczywiście Nemo. Ten co w poprzednim odcinku. Jeszcze w poprzednim. Także no zrobi robotę. No idziesz, idziesz. Poszedł. No tu macie przynętę, na którą wziął. Magnific Nemo. A plan był taki, że na płytkiej wodzie okoni szukaliśmy. No Maciek miał jednego ładnego, takiego z 25, no niestety mu spadł. No i co? No i szczupaczek się trafił. Także rzucamy dalej. No to dobra, no już my zakończyliśmy. No jak widzieliście, no udało się fajnie połapać. Zakończyliśmy w sumie na płytkim. Jeszcze macie na koniec też szczupaczka z piątego z 50, nie?
<laughs>
Także ogólnie no mieliśmy się sporo akcji, no ale kilometrów w nogach jest. Ile tam? Trzech, czterech odcinkach rzeki byliśmy?
Trzech.
No, także jak widzieliście, ciemurczki na czterech, no.
Czterech.
Ciemuszki, spinmady, co spinnerbajty też próbowaliśmy, ale kompletnie na odbranie, nie?
Na spinnerbajty nic.
Dzisiaj. Także tak to by wyglądało na dzisiaj. No i nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie sprzętu, nie wiem, przynęt, coś by was interesowało, dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie odpowiemy. No i co, i zapraszamy na kolejne odcinki, trzymajcie się.
Na razie.